Zarówno samorządy, samorząd województwa, ale przede wszystkim przedsiębiorcy, branża turystyczna, zrobimy wszystko, żeby, żeby sprostać oczekiwaniom turystów.
Piotr Harasim w barwach Warmii i Mazur, Marcin Kuchciński, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie rektorze, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, sezon turystyczny na Warmii i Mazurach za pasem. Jakie nowe projekty, wydarzenia lub miejsca mogą w tym roku zaskoczyć turystów na Warmii i Mazurach?
Mamy kilka, kilka wydarzeń czy kilka miejsc, które nie są nowością, ale na pewno zaskoczą, bo przecież kwestia Rajdu Polski, który za chwilkę przed nami, to już impreza, która od jakiegoś czasu funkcjonuje. W tym roku W tym roku z wielką radością będziemy gościli, gościli najwspanialszych kierowców, jeśli chodzi o branżę rajdową, więc to nas niezmiernie cieszy.
W tym roku ranga najwyższa.
Jeżeli zjadą się kierowcy z całego świata, również zjadą się turyści z całego świata, świata w zasadzie kibice, więc to dla nas jest na pewno ważna kwestia. Na pewno jeśli chodzi o obszary turystyki, to pętla, wielka pętla wokół Jezior Mazurskich to jest coś, co już w tym roku pełną parą będzie działało, działa i, i można to, można tą, można z tego, z tego, z tej ścieżki um, korzystać. Jestem kilka dni po, po, po krótkim żeglowaniu, więc mam dobry przegląd, jeśli chodzi o to, co dzieje się na, na jeziorach. Fantastyczne porty, fantastyczne mariny, ale przede wszystkim nowe szlaki, wyremontowane, zmodernizowane.
Jeziora bardziej przyjazne
Jeziora bardziej przyjazne, więc tych rzeczy, więc tych rzeczy na pewno e, nie brakuje i, i, i zarówno samorządy, samorząd województwa, ale przede wszystkim przedsiębiorcy, branża turystyczna, e, zrobimy wszystko, żeby, żeby sprostać oczekiwaniom e, turystów.
w tym roku. Panie marszałku, e, jeśli chodzi o infrastrukturę, czy nasz region jest gotowy na przyjęcie większej liczby turystów?
Czy jesteśmy gotowi, bo mamy, e, mamy bardzo dużą ilość hoteli, jeśli chodzi o, o różne, różnego rodzaju poziom świadczonych usług i pięcio-, cztero- i trzygwiazdkowe. Naszym, naszym e, jakimś takim dylematem i obawą jest to, czy ci turyści tak naprawdę przyjadą do nas i odwiedzą nas w takiej grupie, jaką byśmy chcieli. Na pewno jak zwykle ma w tym, w tym momencie udział swój pogoda. Natomiast również te przyczyny geopolityczne są dla nas niezwykle istotne. To, co się dzieje za wschodnią granicą, również oddziałuje na ruch turystyczny. Ci turyści zagraniczni mimo wszystko jeszcze boją się przyjeżdżać do naszego regionu, dlatego wykorzystujemy każdy moment, żeby zachęcać, zapraszać i twierdzić, że u nas jest, oprócz tego, że jest bezpiecznie, jest naprawdę pięknie i warto spędzić dobrze czas.
To zachęćmy turystów do odwiedzin naszego regionu. Jeśli miałby pan wybrać jedno miejsce, które mogłoby konkurować z najpiękniejszymi destynacjami zagranicznymi, jakie by to miejsce na Warmii i Mazurach było?
Pewnie trudno mi o, trudno mi o obiektywne podejście do tematu. Dla mnie osobiście na pewno są to Wielkie Jeziora Mazurskie. E, uwielbiam, e, tak, uwielbiam.
Mała Chorwacja.
E, każdy może znaleźć nawet z żeglarzy coś dla siebie, czy z motorowodniaków, bo północna część szlaków jest bardziej naturalna, bardziej dzika. E, dla tych, którzy e, wolą ciszę i faktycznie żeglowanie po, w dobrych warunkach i również dobre, dobre e, porty, ale również ta południowa część, czy środkowa, bo południowa też ma swoje te, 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 te obszary dzikości, ale ta, ta, ta środkowa, powiedzmy Mikołajki i, i, i Śniardwy, to są te miejsca, gdzie bardziej pewnie toczy się życie motorowodne, z fantastycznymi również marinami, więc dla mnie, tak jak powiedziałem, jestem kilka dni po, po, po żeglowaniu, fantastyczny czas, uwielbiam tam spędzać swoje, swoje, swój urlop, swoje wolne dni
A ma pan jedno takie swoje ulubione miejsce? Gdzie pan lubi najbardziej spędzać czas?
na żaglówce. To jest moje, to jest moje, to jest ulubione.
Mhm. Ulubiony port może?
Tych portów jest kilka ulubionych, natomiast nie chciałbym tutaj być posądzony o, o kryptoreklamę, ale na pewno e, Sztynort to jest kultowe miejsce po modernizacji, po modernizacji tym bardziej, ale również Jezioro Tałty, jeśli chodzi o Stare Sady, to też wyjątkowe miejsce z fantastycznymi restauracjami. Gorąco polecam.
To jeszcze na koniec taka podpowiedź dla turystów. Panie marszałku, gdyby miał pan za, zaprojektować taki idealny dzień e, turyście, który odwiedza nasz region, jakby taki plan dnia wyglądał?
No myślę, że myślę, że jednego dnia by, by zabrakło, bo oprócz tego, że mamy fantastyczne krajobrazy, jeziora, jeziora, rzeki, lasy, no to na pewno, na pewno bez hierarchii, nie, nie układając ich od początku dnia, ale na pewno odwiedziny Wielkich Jezior Mazurskich, czy to w formie żaglówki, czy to w formie przyjażdżki motocyklem, to na pewno spływ, spływ kajakowy, nie tylko Krutynią, ale chociażby Maruską, chociażby Łyną, na pewno trasa rowerowa i nie tylko, nie tylko jeśli chodzi o Wielkie Jeziora Mazurskie, ale również Green Velo i szereg tras turystycznych, chociażby jak fantastyczna trasa po, po nasypie kolejowym między Biskupcem a, a Szczytnem.
Jeden dzień,
No i oczywiście e, odwiedziny, odwiedziny kultowych miejsc, tak jak chociażby e, Ukiel w Olsztynie, zagospodarowanie jeziora e, Ukiel, nasze fantastyczne restauracje e, i kuchnie na kolację.
w której koniecznie trzeba spróbować smażonej ryby. <laughs> Panie marszałku, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dokładnie tak.
Nasza rozmowa z kolei do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Jeszcze raz powtórzę, Marcin Kuchciński, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, był państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.